Siemaneczko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Max's Farm, a dzisiaj ozdabianie właśnie akwarium, no. Także zapewne wbiliście dużo łap w górę, nie wiem ile, bo nagrywam to zaraz po tym, ale mieliście wbić 1500 łapek w górę i właśnie dzisiaj, na dzisiejszym odcinku ozdabianie i w ogóle to wszystko.
Urządzanie.
Ła, kurde się walnąłem w tym, kto to robi? Wszystko te pompki, wszystko będziemy sprawdzać, także zobaczymy, jak to wygląda. I moi drodzy, dzisiaj ten asystent właśnie będzie mi pomagał. I ten asystent. No. Ona generalnie lubi wodę pić tutaj. O, tak.
To ja opuszczam.
Nie? Lubisz. No. Także moi drodzy, teraz moja dziewczyna wygania mnie na strych. Także jeszcze pójdziemy sobie na strych, bo mam zanieść tą obrzydliwą ozdobę, ponoć jest obrzydliwa,
Co? Co? Nie powiedziałem! Nie powiedziałam tak.
ale Wera, ale patrz, bo ona się robi czarna, na moje ona fajnie będzie wyglądać.
Nie powiedziałam tak. No dobra, ale chodzi mi o to, że masz po prostu pójść po tą większą.
Czyli tą zostawiamy. Może być na środku.
Może być.
Może być, dobra, także Weronika, moja dziewczyna stwierdziła, że może być, więc oczywiście może być.
Się ogarnij.
Bo jeżeli by powiedziała nie, to no nie ma szans. Dobra, czekajcie, tylko wytrzemy Kofi pysk, bo też roznosi później po całym domu. Dobra, i lecimy na strych. Ogólnie tu fajne kamyczki mamy, bo patrzcie, takie czarne jak węgiel. I moi drodzy, tutaj mamy... O, jeszcze ciuchcie mamy, Wera. Zapomniałem o niej.
Właśnie, to bez tego.
No dobra, na razie zostawimy. Dobra, także na razie zostawiamy. No, także lecimy na strych i widzimy się już tam. Dobra, także witam was na strychu. Ogólnie chciałem wam powiedzieć, że tutaj jeszcze była chyba... To jest Wera, patrz. Ała! Kurde! Jeszcze jest drugie przykrycie jakby, wieczko, ale to jest gorsze widać chyba, Wera, nie? Bo patrz, jakie jest brzydkie i widać, że może nie działa, bo jest rozkręcone, żarówki są. Ale tu patrzcie, tu by trzeba było zdejmować całe to, żeby jakikolwiek dostęp mieć do tego, także bierzemy to po prostu tam.
Dobra, nie, fuj, nie rób.
A jesteśmy tutaj, bo właśnie potrzebujemy duży kamień. Czekajcie, odstawię to. No.
Zobacz ten który.
No jak?
No bobek.
No gdzie?
Jeszcze mokry. To chyba nie jest kamyszek, dotknij go.
Wera, to jest kamyszek.
To jest kamyszek? Wyglądał jak taki mokry.
<laughs> Kurde. Dobra, moi drodzy, także jesteśmy na strychu. Tutaj wiele... Myślę, że interesujące są dla was te vlogi, te odcineczki. Moi drodzy, 3000 łap w górę i wlatuje dla was odcineczek z zakupu rybek do akwarium. Poza tym moja dziewczyna nie wierzy, że wbije 1500 łap w górę właśnie pod ostatnim filmem, jak widzieliście.
I powiedziałem jej, że nawet jakbyście chcieli, to by nawet mogło być 3000 łap w górę, także pokażmy jej, że naprawdę dacie radę to zrobić. Ale to nie teraz, tylko teraz bierzemy ten kamień, ponoć Wera chce ten kamień.
Jaki?
Ten.
Właśnie nie wiem, czy ten,
Miejmy nadzieję, że tam będzie piasek.
czy ten wyższy.
No i chyba nie. Nie, to też jakieś czarne. Ale patrz, nie wiem, czy nie fajne są.
Nie.
Czekaj, tu są takie.
Pokaż mi to, daj mi to.
Co mam ci dać?
To. No nie nagrywaj mnie, bo ja robię tą buzią, bo
A. Dobra, moi drodzy. No tutaj też nic nie ma. Kurczę, przyszliśmy z takim... Ty, czekaj. A to co to jest? Ty, no to jest chyba pias. No, ty. Żwir akwarystyczny. Ale się udało, ty. Patrz. Ale kurde, moi drodzy, no już myślałem, że odcineczka dzisiaj nie skończę, a tu proszę, takie piękne cuda. I patrzcie, akurat dwa i to nam styknie. Nawet nie wiem, czy nie za dużo. Super.
nie wiem właśnie, czy to, czy to.
Także mamy to. Tu widzisz, jakie jest dziadowskie.
Właśnie nie wiem.
To jest takie słabe i to powiem to jak...
To będą dwa tego samego koloru.
No i po środku jakieś czarne takie. Ale za dużo nie ma co, żeby było miejsce dla ryb, bo ja chcę tam dużo ryb. Dobra. Mamy piasek. Wera, masz piasek? A ja biorę to cięższe. Dobra. I lecimy. Możesz mi dać.
<laughs> Myślałam, że to będzie fajniejsze.
To jest? Zgasisz?
Nie.
Lecimy robić akwarium.
Ty nie porysuj wanny.
Dobra, moi drodzy, płuczemy największy kamień z naszej oferty i od razu zobaczcie, jaką on przybiera barwę. Ale jest naprawdę solidny, podoba mi się takie coś. No robimy, moi drodzy, akwarium i tu fajne, bo tu też patrzcie, mamy temperaturę. I jest pomiędzy 21 a 22 chyba, tak mi się wydaje, nie wiem, nie umiem czytać tych akwariumskich termometrów. Ale moi drodzy, no kurczę, cieszę się bardzo, że się uda takie coś zrobić i po pierwsze, no praktycznie zerowym kosztem, bo jakby wszystko jest i to mi się podoba. Idzie Wera z czym? Z łyżeczką. A po co łyżeczka?
Łyżka. No żebyśmy mogli ładnie to rozprowadzić.
Żart.
Nie.
Dobra, także moi drodzy, ale to jest... Aha, mokro może być, no przecież to będzie i tak mokro.
Ej, tam jest coś brudnego. Weź to wyciągnij.
A nie, to pot chyba. No. To pot, ale to i tak zasypiemy przecież, nie? Także moi drodzy, tak to robimy. Ale teraz, czekaj, Wera, trzymaj się z tym, bo ja teraz będę Dobra. No dobra, to co? No to najpierw kamienie może, co?
Dobra, ale czekaj, to może najpierw piach.
No to może najpierw piach. Dobra. Zobaczymy, moi drodzy.
A ja myślałam, że postawisz ich w środku.
Żwir, czekajcie, żwir akwarystyczny. Pojemność jedno opakowanie. DM3. Co to są za rzeczy?
Dobra, sypiemy.
Ola, no na pewno wiemy, że to od Oli, no, także powinien być dobry produkt, no.
Dobra.
Ola na pewno nie sprzeda babola.
Co kurde. Nie, no jak? To nie tu. To tu.
Ja wolę to z akwarium nagrywać.
No dobra. Dobra, ja tnę już. Ej, a bo tu patrz, jest woda.
No woda, dobrze, że jest woda. No, no ale raczej Wera jest i nie przegnasz, jak to jest mniej więcej ty, ten sam poziom, ty.
No. Cały.
<laughs> Dobra, także moi drodzy, pamiętajcie koniecznie... Ty, no boję się, że ty... Uważaj, Wera, nie walnij tego. Także moi drodzy, pamiętajcie, łapeczka w górę i z kolei jak na dzisiejszym odcinku wbijecie 1800 łap w górę. Nie, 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 1800 słabo. 2000 łap w górę, bo ile przecież was tam ogląda? 2000 łap w górę i moi drodzy, automatycznie nagrywam odcinek z kupowania i szukania przede wszystkim na rybku.
Dzwonienia.
Ogólnie w tym odcinku trochę namieszamy, bo miało to być akwarium zimnowodne i raczej takie też będzie. Ale zobaczymy, może coś się uda takie inaczej, no zimnowodne, akwarium zimnowodne. Ale pytanie, czy akwarium zimnowodne polskie i takie, wiecie, typowe gatunki z tych nie sztucznych, naturalnych z zbiorników, czy może coś innego.
Koniki morskie na przykład, koniki.
Zobaczymy. Nie, koniki morskie to nie w tym akwarium.
Nie, to może też być w tym, bo to są słodkowodne też.
Dobra, i co, i teraz to tak?
Czekaj.
No dobrze, moi drodzy, także tak to pięknie się prezentuje. Wera tutaj kolejny piach dajemy, ale co z tym piachem? To właśnie...
Ale właśnie nie wiem, czy dawać go w sumie.
Tylko ogólnie tak bym, wiesz, to rozbił, nie? Wiesz co chodzi.
No dobra, ale nie wiem, czy dawać jeszcze ten piach, wiesz?
Dobra, ja się tym zajmę może.
Max, no nie tak.
No dawaj, dawaj.
Na pewno?
Tylko pytanie gdzie? Dobra, tu na pewno kamienie.
Uważaj, widzisz?
O kurde.
No to nie jest takie proste, jak ci się wydaje.
To rzeczywiście nie jest takie proste.
Dobra, to się wysypa ten piach? Nie wiem, to tak mało.
No i co tam? Scudujesz? No tam tak wiesz, taki tył, żeby był może z piasku, nie? Tu z kolei tył z tego. O Jezu, ja nie nagrałem chyba nic. No tylko tak gęściej, nie?
No brakuje ci jakiegoś piachu.
Pięknie, podoba mi się, kurczę, takie coś.
Masz, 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 masz. Odłóż to.
Ej, a w sumie taką trochę...
Odłóż.
Ale tyle tylko? A, no to piachu nawet stanie, kurde, zapasik się nawet zrobi. Ale ogólnie chcieliśmy tylko też powiedzieć, że taką inspiracją trochę, nie, bo Wera jednak myślałem o tym, ale inspiracją...
Nie, to bardziej było pchnieniem do...
Pchnięciem.
Bodziec do działania.
Bodziec do działania, dokładnie tak. I kto?
Kiki Świat.
No, Kiki Świat, także zapraszamy, jeżeli to oglądacie jakimś cudem, to pozdrawiamy, bo widzieliśmy właśnie, jak fajnie tworzyliście,
<laughs> W ogóle, jeśli wy nie znacie te Kiki Świat, to bardzo właśnie ten, fajni ludzie.
to zapraszamy. Bo na pewno jak oglądacie mój kanał, to na pewno podpasuje wam również ich i to jeszcze bardziej. Dobra, także moi drodzy, my działamy nad tym akwarium. No i fajnie to kurczę wyjdzie, no ciekawe, ciekawe, fajnie.
W ogóle najlepsze jest to, że jak się poznaliśmy, to ty już ich oglądałeś, nie?
Zobaczymy.
I ja już też ich kiedyś oglądałam.
Tak, no to naprawdę było niesamowite, że taki kurczę, no los po prostu.
Co śmieszne. No ej! <laughs> No bo oni nie, przecież oni ile mają subskrybentów?
<laughs> No.
Nie mają jakoś ten, nie?
No dużo, dużo, no. I chciałbym właśnie, aha, powiedzieć, że takim właśnie tym bodźcem do działania był Kiki Świat. Oni zrobili też fajne akwarium właśnie i jakby to mi trochę, wiecie, w móżdżku podziałało. I zacząłem czytać, oglądać i nabywać wiedzę. Także, ej, ogólnie kamyczków idealnie, nie?
No.
Ale da się wszystko, nie?
No.
Bo bez sensu to, żeby, wiesz, leżało gdzieś tam bez sensu, bez sensu. Ale tam był, dałbym grubiej trochę tego piachu z tyłu, bo tutaj tak trochę dużo wyszło tego piachu.
No i ładnie.
<laughs> No dobrze, moi drodzy, także tak, akwarium już ładnie stoi ze wszystkimi ozdobami, jakie mają być, bo jak to się nazywa, taki minimalistyczne, nie?
No.
Chcemy minimalistycznie to wszystko zrobić tam, ale co chciałem jeszcze powiedzieć, to to, że mamy tutaj, może przedstawię wam sprzęcik. To wiadomo, nie muszę chyba przedstawiać do takich małych rybek, jak wpuszcza się, żeby oddzielić, czy jakiś tam, nie wiem, poród, czy tak mi się wydaje, czy coś takiego. Mamy. Moi drodzy, tutaj mamy jakieś sztuczne różne rzeczy. Weźmiemy...
Kurde, poród.
Co?
A wiesz, jak się... Ja.
Co?
No czekaj, Max, no a skąd się biorą rybki?
No dobra, no wiem, że z tego, jak z żaby, nie?
Z jajeczek.
To nie są jajka, no to są...
Jak z żaby? Nie wiesz, skąd się tworzą małe żaby?
No wiem,
Ze skrzeku.
z ikra.
Skrzepu. Nie!
No, ryba ma ikrę, a żaba ma, no tak. No to wiem, że z jajeczek.
No ale to nie to ja.
No ale tak mówię, no poród, no jeju. Tu mamy, moi drodzy, również te ozdóbki sztuczne. Tutaj mamy do przytrzymania wężyka, zobaczcie, co tam będziemy robić. Tu w razie czego wziąłem taki statek, bo mama mówiła, że tu można coś ciekawego zrobić. I kamyk ciężki, żeby w razie czego przytrzymać. A tutaj mamy ten napowietrzacz fajny. Elite 801, na pewno mocne. I moi drodzy, tutaj mamy taki wężyk w razie czego, bo chyba do czyszczenia. Tam mamy pompę, ale czy to jest pompa i czy ona działa, to nie jestem pewien, bo tak mi coś nie wróży to na dobrą pompę. Ale zobaczymy. I tu, moi drodzy, Fluval 4+. No zobaczymy, no co to jest ciekawe. No, także sprawdzimy, moi drodzy, i tak to wygląda. Tego kamienia nie stosowaliśmy jednak. Piasek wykorzystany, tam piasek jeszcze został. No i tak to właśnie wygląda, także niedługo wlewamy wodę. O, tutaj jest taki odstęp. Latareczki tutaj ładnie świecą. O. No. Także, moi drodzy, czekajcie, bo zaklinowało mi się. My idziemy coś zszamać, bo jesteśmy głodni i no, i widzimy się na nalewaniu, zapełnianiu tego oto akwarium. No dobrze, moi drodzy, także mamy tutaj talerzyk i taką miseczkę, z tego co pamiętam, to to jest fajny sposób. Oj, na nalewanie do akwarium. No i moi drodzy, chyba coś takiego tutaj damy, czekajcie. O, i tak będziemy tutaj wlewać, zobaczymy, jak to pójdzie. Do tego będę używał konewki już. Trudno, te tam 15-20 razy z tą konewką pochodzę. No i tyle, moi drodzy, także tak. Tutaj jeszcze podłączyłem sobie napowietrzacz pod to, bo ponoć ciekawie to będzie wyglądać. Dobra, także moi drodzy, pierwsze lanie. Tylko czekajcie, czy mi się to uda. O. Czekajcie, bardziej tam.
Ja nie umiem tego nagrywać.
Bardziej tam muszę wlać.
Albo może tak, co?
Uważaj.
Said I run this shit. How I chat up with the pencil while they flop with the vision jaw drop when I spit it off top. Little bitch need at least 7 figures catch the fade when they chip me. Bet I count it down to the penny wave. Ay, heavy is all on my mind. I've gotta make that ending. Wait, bet I might spark that wildfire. Rebel when I preach. Fun house active. Yeah, king of the palace. Rubber like Malcolm. Balled up fist in the air to the flashlight. Yeah, hands up in the air till they got me down. I keep it 100, they crunching the numbers, I'm young and wild. Fun house active, yeah, king of the palace. Rubber like Malcolm. Balled up fist in the air to the flashlight. Yeah, hands up in the air till they got me down. I keep it 100, they crunching the numbers, I'm young and
Dobra. Także moi drodzy, pierwsze lanie, a ja was daję na timelapsa, no i zapraszam do oglądania.
wild. Cash quick. I just want passion. Love attraction. Every little action. I just want passion. Something passion. What is my passion? Everything cash quick. I just want passion. Love attraction. Every little action.
No dobrze, moi drodzy, także ostatnia konewka wlana, to już na tyle. Widzicie, tafla jest no prawie pod sam styk. No wiadomo, nie pod sam styk, bo jeszcze żaróweczki i tak dalej. I to spokojnie muszę mieć też na włożenie ręki, żeby w razie czego coś poprzestawiać. Ale co chciałem powiedzieć, tutaj raczej będzie to napowietrzanie. No i co? To tyle z nalewania, a my się widzimy na uruchomieniu, pierwszym takim uruchomieniu pompy i wszystkiego. Let's go! No dobra, moi drodzy, jesteśmy przy tej pompce i generalnie potrzebujemy czegoś stąd. Na pewno nie tego, tego również nie, ale pytanie, czekajcie, czy ja to tutaj mam? I czy to tutaj było w ogóle? Ajajaj, czekajcie. Bo tak, czekajcie, czy jeszcze w tej szafce coś mamy?
Co to jest?
Tu nie ma. Tu nie było tego. Kurczę, moi drodzy, szukam takiego, wiecie, żeby przyczepić ten cały filtr. Takie coś, na pewno to brałem. Albo było to na strychu, także nie wiem, czy jeszcze po raz czwarty nie będzie trzeba na ten strych iść. Ale miejmy nadzieję, że nie. Tutaj mamy odkurzacz w ogóle, taki wiecie, do akwarium. Także to tak to wygląda. I moi drodzy, tutaj mamy do szybek. Myślisz, że do szybek już dać? Tylko trzeba by było umyć.
A co to?
No do szyb czyszczenia.
A.
Wiesz, na magnes. Ale czekajcie, czy ja to widzę, czy nie? To jest pompka, ale to chyba nie do tego. Albo to może do... Czekajcie, to chyba do tego jest, co? Jakoś... No nie. Chyba tak, chyba do tego. Chyba tak. No, także to mamy do tego, ale moi drodzy, brakuje nam jednego elementu. Czekajcie, poszukam.
Jakiego?
No właśnie, Wera dobrze zauważyła. Tutaj mamy, moi drodzy, rzeczy, w tym taki nawet termometr. O taki, ale tu mamy też taki termometr, także myślę, że...
Nie, tamten stać.
Ten?
No, bo tamten co on może nie pokazać.
Dobrze. I moi drodzy, jeszcze co tutaj mamy? Patrzcie, w ogóle zaprezentuję wam, jak ten odkurzacz wygląda. No chyba przedstawiać go nie muszę. Tu brudy wciągamy. A czekajcie, a nie to. Czekajcie, jaka to pompka to zasila? Nie wiem, powiem wam już sam.
A w ogóle ten odkurzacz ma brudy w środku, nie?
A
Czy mi się wydaje?
no piasek ma. Dobra, tu mamy wszystko co do tego odkurzacza na pewno. I moi drodzy, okej. I to będziemy potrzebować tego. I to na to przyczepimy tą pompkę, także działamy w akwarium. No dobra, moi drodzy, także mamy ten uchwycik i tą pompkę. No i teraz tak, to ogólnie będzie tu, Wera, wiesz? Z tej strony, tylko czekaj, jak to było? To tak idzie. Okej, dobra.
Okej.
No to tak idzie, o, dobra.
Dobra.
Okej, dobra, i to powinno być tutaj.
Czekaj.
W tą stronę? Dobra, moi drodzy, także wszystko już mamy, a co konkretnie, to wam pokażę. Mamy tutaj grzałkę, grzałkę w razie czego wstawiłem, będzie. Pompkę mamy, mamy tutaj napowietrzanie, no i mamy światło do, wiadomo, całego akwarium. Także wszystko gotowe, tak to wygląda z zewnątrz. Okej. No i moi drodzy, teraz pierwsze uruchomienie tego akwarium.
Tylko źle ustawiłeś ten.
No wiem, ale na razie sobie tak to zrobię. Później sobie to poprawię, moi drodzy. No i co? Czekajcie. Włączymy tylko.
Aha, bo dałeś tam przedłużacz.
No, dałem tu przedłużacz i moi drodzy, uwaga.
Czekaj, zgaszę światło. Wow!
Fajnie?
No!
A ci chciał, że no, komin, nie?
No!
Spoko. Dobra. Grzałka z tego co widzę działa, także nagrzewa. Grzałkę generalnie dałem, żeby wiecie, była, no ona może nie chodzić i może być, także to tam bez znaczenia. Ale moi drodzy, no dałem. Jeżeli chodzi o napowietrzanie, tak jak widzicie działa. Światło działa, ale no właśnie, pompka. Nie wiem, czy pompka działa.
Czyli najdroższa zabawa z tego wszystkiego?
No, ale czekaj, zobaczymy. Sprawdzimy to. Trzeba tu przemienić jeszcze te, wiesz.
Myślałam w ogóle, nie?
No.
Że jak fioletowe będzie z tyłu, to będzie rzucało trochę na ścianę taki fioletowy kolor.
Ale chyba nic nie robi, nie?
I w ogóle Max, nie?
No.
Ciulowo, że tutaj widać te wszystkie kable.
Ale to będzie zamknięte już.
W ogóle jak śmiesznie, że to tak się trzęsie. Nie wiem, czy to widać. Pewnie nie. Ale no spoko.
Dobra, ale ciekawe czemu nie ta pompka, wiesz, nie chodzi. To mnie dziwi. No pompka odmawia posłuszeństwa. No ale wygląda to fajnie, nie?
No.
Wygląda fajnie. Co?
Ty tak nie podróżuj, bo ja nie wiem, jak to nagrywać.
<laughs> Dobra, czekaj. Kabel od pompki, moi drodzy, to jest ten, dobra.
Z niej też powinny wylatywać pewnie bąbelki, nie? Tej pompki.
Ona powinna jakoś tam działać, ale jak na razie nie działa, także moi drodzy, może w niej pogrzebię, zobaczymy, o co chodzi. Bo ona generalnie działała, jak ją włączałem, ale od razu sekundę i przestawała działać, na sucho. Ale no nic by się nie stało, jak sekundę działała na sucho. Także patrzymy pompkę, no i tak to wygląda, mam nadzieję, że wam się podoba. No dobrze, moi drodzy, także tak wygląda akwarium końcowo. Udało mi się uruchomić pompkę, chodzi pompka, chodzi grzałka, chodzi napowietrzanie, chodzi światło, wszystko, moi drodzy, gra. Nic kupować nie muszę, poza wiadomo jakimiś różnymi rzeczami, pokarmem i tak dalej, i tak dalej. Ale tak to wszystko gra, ciuchcia chodzi. Patrzcie, lokomotywa jak tutaj fajnie, naprawdę super to jest. Tutaj taki duży głaz, tak jak widzicie piasek oddzielony kamieniami i znów piaseczek. No i tam jest pompka, tam jest grzałka, tu jest światełko, tutaj mamy termometr, jak na razie woda jest tak zimna, że nawet termometr nie ma takiego wskaźnika, bo lałem po prostu zimną. Bo mówię, ja bez sensu, ona niech tutaj tak jak na razie rybek nie ma, to ona spokojnie w pokoju się nagrzeje. Także moi drodzy, tak to wygląda. Ja bym chciał was pożegnać w sumie w dzisiejszym odcinku. Jeżeli się podobało, to łapeczka w górę obowiązkowo, komentarz na dole i subik na kanale z dzwoneczkiem również obowiązkowo. My widzimy się już w kolejnym odcinku. Do następnego. Siemaneczko.
Catch the fade when they jit me.
Cześć wam!
Bet I count it down to the penny wave. Ay, heavy is all on my mind. I've gotta make that end it. Wait, but I might spark that wildfire. Rebel when I preach. Funhouse active. Yeah, king of the palace. Rubber like Malcolm. Balled up fist in the air to the flashlight. Yeah, hands up in the air to they got me.